Zaczniemy troszkę znaczy nie troszkę, bo dzisiaj spotkanie będzie poświęcone zabytkom sztuki ludowej. Natomiast ja, jako że reprezentuję archiwum, chciałbym Państwu zareklamować źródła pisania, dokumenty, które mamy tutaj u siebie. Mogą powstawać i takie książki na tej podstawie. Autorka pani Anna Kucior-Frydyszak, to jest z tego roku, z połowy roku, zbiór reportaży historycznych, tak można powiedzieć. I oddaję głos pani prezes Joannie Mownik. Proszę bardzo.
Dobry wieczór. Chciałabym wszystkich przywitać. Krzysztof Michalski od pewnego czasu mieszka na wsi w gminie Jeleniewo, gdzie prowadzi galerię sztuki nie tylko ludowej, w galerię Drewutnia. Jest to całkowicie jego prywatne przedsięwzięcie. Początek kolekcji wiąże się z pewnym zdarzeniem z przeszłości, kiedy to Krzysztof Michalski przebywał służbowo w Warszawie i popołudniami, trochę dla zabicia czasu, odwiedzał galerie i sklepy ze sztuką ludową. I w jednym ze sklepów zapytał sprzedawcę, czy ma coś ze Suwalszczyzny. I usłyszał odpowiedź: nie mam nic, zresztą tam nic nie ma. To stwierdzenie tak go poruszyło, że po powrocie do Suwałk zaczął szukać i docierać do twórców ludowych. Dziś ma w swojej kolekcji pracę kilkunastu, jeśli nie kilkudziesięciu twórców, w tym między innymi Zygmunta Zuchwalskiego, Andrzeja Wasilewskiego, Krzysztofa Walukiewicza, Jana Zaborowskiego, Adama Zackiewicza, Mariana Kunickiego, Romana Szeligi. W sumie galeria liczy obecnie około 1070 eksponatów. Krzysztof nie tylko gromadzi sztukę ludową, ale też wspiera twórców oraz darowuje w ramach promocji ich pracę innym ludziom. Ponadto wspiera różnego rodzaju działania w dziedzinie szeroko pojętej kultury w Suwałkach. Najlepszym tego przykładem jest właśnie nasze stowarzyszenie.
Na Suwalszczyźnie tylko dwie osoby zostały uhonorowane bardzo wysokimi odznaczeniami, prawda, zasłużone dla kultury. I profesor Strumiłło i Mirek Nalaskowski to są dwie osoby, które takie z naszego terenu odznaczenia dostały.
To są prace, te zabawki, zabytki, wykonane przez pana Marka Szyszkę.
August pana Andrzeja Zborowicza, też mówię z Augustowa. O, to jest, proszę Państwa, z kolei anioł naszego kolei Zuzi. Proszę bardzo, pan wie.
To jest dla pana, bo znam oczywiście wnuczki pana mecenasa i wnuków oczywiście. To jest patron, dlatego
Z różnych względów nie ma. Nie ma między innymi pani Anastazji Sidor. Pani Anastazja wówczas panu profesorowi od nas, od naszej delegacji suwalskiej przekazała przepiękną, przepiękną krainę. Tu jest bardzo dużo treści o Suwalszczyźnie, proszę pani. Proszę pani.
Wiedział, że tutaj na tym naszym terenie jest coś, co warto zobaczyć, coś, co warto opisać i coś, co warto jakby udokumentować, zapamiętać. W rezultacie takiej pierwszej myśli okazało się, że pojawiły się osoby, które wynadnie w ten teren pojechały. Najpierw oczywiście profesor Falk ze swoim zespołem, później dr Jerzy Antoniewicz wraz z całą ekspedycją jaćwieską, w tym z tym komponentem etnograficznym realizowanym głównie przez profesora Mariana Pakrobka. W rezultacie powstało mnóstwo materiałów, mnóstwo opisów, dokumentacji, które dla nas, kulturoznawców, etnologów, etnografów, jakkolwiek osób zaangażowanych w badanie, opis kultury ludowej, skutkowały poznaniem pewnych zakresów występowania konkretnych wydarzeń, konkretnych zjawisk kulturowych. Mapy zbudowane dla Polskiego Towarzystwa Etnograficznego to bardzo ładnie potwierdzają, to bardzo ładnie ilustrują. Z czasem okazuje się, że możemy się tym chwalić nie tylko w bardzo wąskim gronie specjalistów, którzy doceniamy to na co dzień, bo z tym pracujemy, ale się okazuje, że jest to odbiorca przyjezdny, zewnętrzny, który byłby zainteresowany też taką treścią, żeby ją poznać, żeby ją w jakiś sposób dysponować. Boży szaleńcy, którzy próbują odwracać nieatrakcyjność etnografii na rzecz piękna sztuki ludowej, którą tu mamy. Jestem gorąco zainteresowany, jestem bardzo silnie, też powiem, że jestem zainteresowany. <laughs> Jestem bardzo, drodzy Państwo, też zaangażowany w te wszystkie wydarzenia związane z kulturą ludową i z tym szlakiem, którego Krzysztof bardzo mocno promuje, wożąc nas, ciągając nas w deszczu i innych porach roku po różnych miejscach do twórców, żeby zobaczyć, żeby jakoś zarejestrować i dać nam później taką Zaczepić w nas taką chęć i iskierkę dalszej, jeszcze bardziej wytężonej pracy, którą mam nadzieję w końcu też uda się sfinalizować jakimiś fajnymi i wystawami, i wydawnictwami, i wreszcie takim utrwaleniem w świadomości mieszkańców i turystów, że mamy perełkę, że tą perłą jest Suwalszczyzna.
No jest wiele dowodów na to, jak ci panowie tutaj dzisiaj występujący są zaangażowani, proszę Państwa, w tą kulturę ludową. Pan Andrzej w rodzinie ma państwa Kamińskich. Siostra pana Andrzeja, pani Wioletta i obecny tutaj pan Andrzej są właścicielami, proszę Państwa, pod Filipowem w Motulach Starych, pięknej, wspaniałej, no nie tylko galerii, bo to jest muzeum na otwartym powietrzu i galeria, i mają naprawdę wspaniałe pomieszczenia, proszę Państwa. Także tylko pozazdrościć. Nie jedno muzeum, myślę, etnograficzne w Polsce na pewno by pozazdrościło tego, co jest u Państwa. No i proszę Państwa, zachęcam oczywiście do odwiedzin.
Tak jak ja jestem pasjonatem historii, tak Wiola i Andrzej są pasjonatami etnografii, głównie sprzętów dawnych, rolniczych i rzeczywiście kolekcja jest absolutnie imponująca. Kiedy pan Krzysztof zaproponował mi wystąpienie dzisiaj, zastanawiałem się, nie było to dawno, zastanawiałem się, co Państwu powiedzieć, bo ja nie czuję się kompetentny, jeśli chodzi o sprawy etnograficzne, ale bardzo, bardzo kibicuję, z braku czasu nie uczestniczę, ale kibicuję inicjatywie Szlaku Kulturowego i szukając w myślach, co mógłbym Państwu powiedzieć, ewentualnie pokazać, postanowiłem sięgnąć do niedawno znalezionej w Archiwum Głównym Akt Dawnych mapy. Być może część z Państwa zna. Jest to mapa, która pokazuje gubernię suwalską i strukturę narodowościową naszego regionu z podziałem na poszczególne nacje, czyli Żmudzinów, Litwinów, Mazowszan, Polaków, Wielkorusów, Tatarów, Białorusinów i słabo trochę tutaj widać te kolory, ale region wokół Sejn jest najbardziej kolorowy, dlatego że był to region zamieszkały przez największą różnorodną grupę w ogóle mieszkańców. To jest mapa niedatowana. Można z informacji w legendzie się tylko zorientować, że to przerysowanie mapy nastąpiło po 1870 roku, czyli na pewno mapa powstała wcześniej. I już dzisiaj, przygotowując się tutaj do spotkania z Państwem, postanowiłem Sprawdzić, odszukać, kto jest tak naprawdę autorem i skąd ta mapa pochodzi. I okazało się, że autorem jest Aleksander Fiodorowicz Rittich, autor mapy, w zasadzie publikacji materiały dla etnografii Carstwa Polskiego, Gubernia Lubelska i Augustowska. I to jest 1864 rok, Petersburg. I w tej publikacji znalazły się dwie mapy. Pierwsza to wtedy jeszcze była Gubernia Augustowska i struktura narodowościowa. I to z tej mapy ktoś później przerysował tę mapę, którą Państwu pokazałem i która znajduje się w Archiwum Głównym Akt Dawnych w Warszawie. I tutaj znowu widać, że jeśli chodzi o narodowość, to jest dokładnie to samo, tylko bardziej wyraźnie akurat. Tam była ręcznie rysowana, to jest mapa drukowana. I jest też tam druga mapa, mianowicie, przepraszam, tam po wyznaniu, a tutaj jest według narodowości. I to ma, podejrzewam, związek z kulturą ludową ogromny, dlatego że każda z tych nacji coś wniosła, jakieś ślady zostawiła. Część z tych nacji, wyznań pozostała, część nie. Do nich później dołączały rodziny, ludzie, grupy z całej Polski. Przecież wiemy, że na Suwalszczyznę sprowadziły się całe wsie z Lubartowskiego, z Parczewskiego, z Podmiechowa, praktycznie z całego Mazowsza wokół Warszawy, szczególnie na początku XX wieku, sprowadzali się tutaj osadnicy, którzy albo zostawili tylko swój ślad i potomków już dzisiaj nie znajdziemy, ale też są rodziny, które wtedy się tutaj pojawiły. Więc to jest materiał czysto etnograficzny, ale również historyczny i niezwykle interesujący. I chciałem podziękować panu Krzysztofowi za tę inspirację, bo ja bym nie dotarł do tego.
Ja mogę powiedzieć, że jestem tylko po części kontynuatorem tej pracy, a właściwie, tak jak tutaj Krzysztof Snarski powiedział o panu Krzysztofie, że jest szaleńcem, my jesteśmy takimi wariatami, jeżeli chodzi o raczki. Raczki i historię raczek, można też powiedzieć etnografię, tak? Dlatego, że dom regionalny dał takie małe życie po części tego, co ja do tej pory robię, czyli kolekcjonuję, archiwizuję, można powiedzieć, digitalizuję starą fotografię związaną z raczkami, a właściwie z byłymi gminami Dowspuda i Koniecpór, i także wszelkimi materiałami, które dotyczą tych obu gmin, również związano to jest ze wspomnieniami ludzi, między innymi artystów ludowych. I ta moja praca tak naprawdę od lat pokazała, że fotografia daje wiele naprawdę możliwości, wiele Można powiedzieć, takich odrębnych dziedzin, które można wykorzystywać przede wszystkim właśnie w takich rzeczach jak ta mniej więcej między innymi publikacja, pisanie naprawdę nie naukowych, tylko typowo, bo to też nie jest publikacja naukowa, typowo można powiedzieć lekkich opracowań, które docierają do dużego grona odbiorców. Docierają do jak najszerszego właściwie grona odbiorców, od dzieci właściwie, tak jak tutaj pan Andrzej Matusiewicz pokazywał te mapy. Mapy też do tej pory za bardzo nie były materiałem i źródłem historycznym dla fachowców, dla historyków, naprawdę takich powiedzmy no, już godnych wiekiem. Obecnie właśnie materiały ikonograficzne stają się tym źródłem, dlatego że wiele tych informacji na takich na przykład właśnie fotografiach jest zawartych. I warto te materiały naprawdę u siebie również przejrzeć. I uważam, że w każdej gminie takie materiały naprawdę są i warto tak naprawdę powoływać małe archiwa społeczne, przede wszystkim przy bibliotekach, przede wszystkim przy ośrodkach kultury, żeby ten temat drążyć, żeby ten temat żył, tak? Digitalizacji pracowni mówionych, dlatego że staje się to elementem historii. I dziękuję panu Krzysztofowi jeszcze raz za te wariactwa i mam nadzieję, że to będzie do tej pory kontynuowane.
Jesteśmy tutaj w zasadzie samotrzeć, bo jest pani Aleksandra Siemaszko z Kędziur. Zresztą nazwisko nie jest przypadkowe, ponieważ archeolog z Muzeum Okręgowego to jest tata pani Aleksandry. Jest z nami pan Jacek Adamczewski. Pan Jacek Adamczewski jest z zawodu ichtiologiem, ale z zamiłowania bartnikiem. O tym nie było mówione, ale jedyny obiekt wpisany na listę światowego dziedzictwa to jest tradycja bartnicza. To akurat pan Jacek Adamczewski przyczynił się do tego, że ta tradycja bartnicza na pograniczu polsko-białoruskim została uznana za obiekt kultury niematerialnej światowego dziedzictwa. Ja to trochę ubolewam, że to stało się w takim momencie, że ta granica nabrała innego znaczenia, ale ta współpraca z Białorusinami układała się całkiem nieźle. Mam nadzieję, że za krótki czas może się to uda przywrócić. Ja skończyłem studia w roku 87, to wtedy jeszcze ta materialna kultura była bardziej widoczna. I nawet był pomysł jeszcze w latach 80., żeby na terenie Suwałk utworzyć muzeum na wolnym powietrzu budownictwa tradycyjnego. Bo w tej chwili mamy tak naprawdę bardzo małe muzeum pod Puńskiem, czy w Puńsku i co jest paradoksalne, drugi obiekt związany z Suwalszczyzną, tą kulturą materialną Suwalszczyzny, znajduje się w Rumszyszkach pod Kownem.
Ale niestety nie mamy tak naprawdę obiektu etnograficznego. Pewnie już się tego nie uda zrobić i żałuję, że tak się to zadziało. Tu Krzysztof wspomniał o tej ścieżce etnograficznej. To w książce, którą w tym roku wydałem, zamieściłem taką ścieżkę etnograficzną. Tutaj też zamieściłem te obiekty, które były wymienione.
A teraz pracuję w Wigierskim Parku Narodowym i też miałam tą sposobność realizować projekt polsko-litewski, bo wiem, że te fundusze europejskie teraz wiele nam dają. W ramach tego projektu wyremontowaliśmy budynek wystawy etnograficznej, która to powstała w 2001 roku. To jeszcze pierwsze zdjęcie tam w lewym górnym rogu, w jakim stanie była ta obora. To jest budynek już stuletni z lat 20. ubiegłego wieku, w ramach zagrody leśniczego i tu nasz pan leśniczy już blisko mu do emerytury, a to jeszcze z lat młodości, jak ten budynek wyglądał wcześniej. I to jest już zdjęcie, kiedy Wigierski Park Narodowy właśnie w 2001 roku, to nie było za moich czasów jeszcze, zorganizował tą wystawę Ocalić od zapomnienia. I to była inicjatywa właśnie taka bardzo dobra w tamtym czasie, bo teraz więcej właśnie widzimy, wracamy do tych korzeni, zbieramy te eksponaty. Wtedy jeszcze ludzie pozbywali się tego wszystkiego i często to zalegało gdzieś tam na strychach, w lepszym, gorszym stanie było przechowywane, więc sporo osób zdecydowało się darować nam swoje eksponaty i w ten sposób powstała nasza wystawa.
Czyli moja przygoda z pszczołami trwa właśnie od 25 lat. Jestem pszczelarzem. Bartnictwem zajmuję się od 2007 roku, także ta przygoda trwa 16 lat. Wiemy, że pszczoły żyły właśnie od wieków, od dawien dawna w lasach i las jest naturalnym środowiskiem życia. Także pszczoły zamieszkiwały właśnie w tych drzewach. Bartnicy, no to była potężna profesja, to był po prostu wielka dziedzina gospodarki. Na początku ludzie po prostu podbierali ten miód, kradli. Później zauważyli, że można, najlepiej, żeby te pszczoły przeżyły i zaczęli dziać właśnie te barcie. Wiadomo, temat bartnictwa jest bardzo długi. Wiek XVI, XVII, XV to były po prostu lata złote bartnictwa. Upadek tego bartnictwa nastąpił poprzez rozwój tej Europy, bo bartnictwo było znane od Łaby do Uralu. No i się okazało, że tak naprawdę to bartnictwo przetrwało jeszcze w Rosji, na południowym Uralu i to było wielkie odkrycie WWF-u, Bo byli przedstawiciele tam właśnie w Rosji, no byli zdziwieni, że te barwnictwo istnieje, bo tak naprawdę.
Ja to, co robię, przekazałem celem skopiowania dla Krzysztofa Snarskiego do Muzeum Okręgowego w Suwałkach. Proszę Państwa, teraz na koniec ja poproszę pana dyrektora tutaj Archiwum Państwowego, tak jak wspomniałem przedtem, pan profesor Pokrobek odwiedzał tutaj archiwum, żeby nam Sławek opowiedział w paru zdaniach o tym, jak można wykorzystywać zasoby archiwum.
Szybko, a nawet w poszukiwaniach genealogicznych szybko nawet amatorzy wchodzą, to nie ma problemu. Natomiast już głębsze badania historyczne no, wymagają pewnego przygotowania, pewnej metody, pewnych umiejętności. Nie jest to takie łatwe, ale zaawansowanych amatorów też mamy. Przede wszystkim tą skarbnicą to oczywiście są źródła genealogiczne, które pokazują ludność różnych wysp, narodowości. Można tutaj badać różne procesy demograficzne. Wiele źródeł administracyjnych, bo archiwa generalnie przechowują dokumenty oficjalne. Do połowy XIX wieku zaginęły, ich właściwie u nas nie ma. Mamy natomiast pozostałości po resorcie sprawiedliwości, czyli właśnie po sądach. I one również, pokazywałem tę książkę, stały się właśnie materiałem ilustracyjnym, takim pokazującym pewne dość drastyczne często wydarzenia. Nie tylko te najbardziej dramatyczne, najbardziej tragiczne wydarzenia zostały odnotowane. Jest tam bardzo wiele materiału. Jeśli zadaje się odpowiednie pytania, to naprawdę te źródła odpowiedzą na wiele aspektów na temat życia codziennego na przykład. Mamy księgi hipoteczne, w których no, bywają też tylko przedmioty. No, też pamiętajmy, że chłopi jako aktorzy w tych dokumentach występują dość późno. Wcześniej byli tylko przedmiotem opisywanym. Najczęściej wykorzystuje się właśnie, tak jak wspomniałem, źródła genealogiczne i te materiały sądowe, przytoczone źródła ikonograficzne. No tych nie mamy zbyt wiele, ale trochę się też zdarza. I też można ciekawe zjawisko zaobserwować. Na przykład opisuje się, że w dziejach polskiej wsi okres przed I wojną światową, przełom XIX i XX wieku, to jest okres, kiedy następuje tak zwana perkalikowa rewolucja, czyli z tych tradycyjnych strojów czarnych, białych kolorów, beżu, brązu, wieś przechodzi na no, to, co dzisiaj znamy z tej cebeliady, którą mamy, na te barwy.
Na te czerwone korale i tak dalej, i tak dalej. Ciekawostka. Ikonografia, nawet ta nieliczna, którą mamy sprzed I wojny światowej, pokazuje, że u nas tego nie było. Może to jest specyfika naszego obszaru. Może nasz obszar był bardzo konserwatywny, może nie docierały te nowinki w takim stopniu. Nawet te chusty są białe, a nie kolorowe na przykład na głowach pań. Oczywiście bardzo łatwo też odróżniamy ludność wiejską, ludność miejską. W ogóle nakrycia głowy też są i panów specyficzne, nawet z wyższych sfer. Podczas gdy w Europie w tym czasie królują kapelusze, moda już nawet chęć ze Stanów Zjednoczonych, nie tylko z Anglii. Też staramy się o to, żeby uzupełniać te źródła oficjalne źródłami z tradycji rodzinnej. To, o czym mówił też Marcin.